Kochani!
Cześć!
Siema. Dzisiaj będziemy robić naklejki i potrzebne są tak, taśmy
Tak, jednostronne.
jednostronne,
Przezroczyste.
papier do pieczenia i jakieś, my mamy wydruki, ale można też rysować.
No właśnie.
No i nożyczki.
I pierwsze co?
Dużo nożyczków.
Tak.
Pierwsze co, to muszę, jak pewnie wiecie, albo nie wiecie, jestem z kanału cukiereczek.pl, tak. Pamiętacie, łapeczki, subiszki i tak dalej.
Proszę.
Pierwsze co musimy zrobić, no to wyciąć jakieś obrazki. I pewnie zobaczymy się, jak wytniemy jakieś obrazki.
Okej, ja muszę tak to trochę na dół dać, żeby było widać rzeczy.
Spoko. Czas napić się wody, Nadia.
<laughs> Mamy.
Wróciłyśmy po wycięciu takich naklejeczek.
O, pokażę to w taki sposób.
Teraz musimy zająć się papierem. Bierzemy nasz papier słynny i wytniemy go w takie raczej mniejsze paski.
Wejście.
Mała zmiana stron, paski wycięte. Teraz, tak, paski wycięte. Teraz bierzemy taśmę i pokażemy Wam taśmę, zwykłą taśmę.
Taśmę.
I pokażemy Wam, musimy trochę Was obniżyć, żebyście trochę cokolwiek widzieli.
O, tak o, będzie dobrze.
O, co robimy? Bierzemy ten papier, odklejamy taśmę.
Ten papier.
Musimy taśmę odkleić. Dajcie chwilkę, bo trochę to zajmie.
Ema, zatrzymaj.
Odklejamy tą taśmę i taśmę normalnie, najzwyczajniej w świecie, trzymaj taśmę.
Trzymam taśmę.
Najzwyczajniej w świecie przyklejamy taśmę na, chodź, przyklejamy taśmę na papier.
Ja tu mam paski i ci zaraz dam grubą.
Tam, gdzie mamy teraz tą część, tam, gdzie mamy taśmę, oczywiście, dajemy nasz obrazek.
I jeszcze damy tu Proszę. Ten.
Tylko
Ja tutaj sobie już wybrałam wcześniej taki.
dajemy nasz obrazek,
O, dziewczyny, help, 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 help.
O, taki o.
różne takie obrazki.
Help me.
Help, pomoc! I na tą taśmę, tam gdzie mamy taśmę, obniżamy was, żebyście widzieli jeszcze bardziej.
Obniżyć jeszcze?
Tam gdzie mamy taśmę, czyli tam gdzie się błyszczy, bo taśma się błyszczy, dajemy nasze, no nie pokażę się tak.
O, tu pokażę. Tak o, pokażę.
Dajemy nasze obrazki.
Ale to ja dam jeden.
Oj, no to możesz dać jeden, możesz dać więcej.
Ja zaraz sobie dodam.
I widzimy się zaraz. Czyli naklejamy te obrazki, wróciłyśmy po przerwie.
Nie widzą.
Nie widzą, no ale już widzą. I na te obrazki naklejamy tą taśmę.
Taśmę.
O Jezus. Zanim ja to rozplączę, to będzie...
Ja już mam naklejone.
Tasiemkę dajemy, żeby się przykleiły.
I czy ja już to mogę wycinać?
No, nie możesz wyprzedzać widzów. Muszę to chwilę poprawić, bo trochę za małe zrobiłam.
Kilka.
Wróciłyśmy po przerwie. Tak to mniej więcej wygląda. No przecież twoje pokazywałaś.
O, ja też to... A.
Tak to mniej więcej <laughs> wygląda. I musimy teraz wytniemy, ale tak ostrożnie. Wytniemy to tak najlepiej, żeby tam, gdzie mamy tą taśmę. I musimy to najlepiej, żeby nie wycinać tego naokoło, tylko wyciąć to tak, żeby było dużo taśmy wokół.
Sorry.
O tak, żeby dużo zostało.
Co tego?
O, tak o. Żeby dużo zostało tej taśmy.
Tu też jest tak. Mamy takie dwa.
I teraz, jeżeli zrobimy sobie już taką naklejeczkę, możemy sobie ją odkleić.
O!
Wystarczy tylko, że odkleimy ten papier do pieczenia, o, ten papier od taśmy i możemy sobie nakleić na różne rzeczy.
Od taśmy. Trzy.
Nakleić. Na przykład nakleić na torebkę.
Dobra, ja też to spróbuję.
Wiadomo, że to się nie przyklei, nie będzie się trzymało.
Na torebce.
Ale tak naklejamy. O, tak to wygląda. O. Ja szybciutko przypominam wam o łapeczkach, subikach i tak dalej.
A my
I pokażemy wam z naszym dzielnym towarzyszem Willim, tak, to jest Willy, z naszym dzielnym towarzyszem. Za niedługo pokażemy wam nasze większe ilości naklejek. My tutaj się zajmujemy naklejkami, jeszcze wam efektu końcowego nie pokażemy, ale taka reklama.
Ale reklama.
Reklama, wpadajcie na kanał mój też, ale oglądajcie shortsy, które wleciały z odklejek i nie tylko z odklejek.
Dzisiaj. Ale dużo odklejek.
Dużo odklejek, więcej odklejek.
3 odklejki.
Tak, oglądajcie shortsy, wpadajcie na kanały, oczywiście subiki, lajki, bo jeżeli chcecie więcej takich filmów, to musicie trochę zostawić i nas zmotywować, bo
Żeby nam się chciało.
gwarantuję wam, że jeżeli chociaż jednego subika nie będzie, ani jednego dzwoneczka nie dojdzie, ani jedna łapeczka, to więcej takich filmów brak. I wracamy
No i też dla naszego gościa tutaj.
oczywiście dla naszego gościa. Jakby ktoś nie wiedział, to jest nasze trio. To jest Nadia, Emilka i Emilka, więc... Willy! Willy! A, i Willy, tak. Willy. Piękny Willy, pasożyt.
Pasożyt.
Czemu pasożyt? Nie mam pojęcia. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej naklejek, to musicie trochę poczekać. Dla nas to będzie jakieś 10 albo 20 minut, a dla was to sekunda.
Czek. Dobra, my już.
Już wycinamy ostatnie naklejki i zrobiłyśmy naklejki. Pokazujemy naklejki. Ja zacznę. Okay.
<laughs>
Pierwsze takie serduszko.
Serduszko. <laughs> Kolejne serduszko.
Serduszko.
Serduszko, kolejne serduszko.
Serduszko.
Oko takie jakieś dziwne, kamieniarskie.
Ja mam Stitcha.
I kolejny Stitch.
Kolejny Stitch.
I ja w ogóle tutaj... W ogóle też <laughs> tutaj też zrobiłam liścia takiego zwykłego.
Serduszko.
Liścia, o, zrobiłam liścia.
Stitch.
Ja nie mogę, jak wy jesteście wnerwiające.
Stitch. Stitch.
No.
Stitch. O.
Dobra, daj Stitcha.
Zakrywamy Emilkę.
Daj Stitcha!
No.
Zakrywamy Emilkę.
Super. Super jesteście.
Jesteś okiem.
Ja jestem okiem. I to wszystko. Wpadajcie na kanały, subujcie, lajkujcie i dużo innych rzeczy. I pa.
I bajo!